Siemanko, z tej strony Bartik Player i Maja Player. Dzisiaj gramy w Restaurant Tycoon. Link do tej gry macie w opisie. A my już sobie tutaj wybieramy, jaką chcemy mieć restaurację. O, halloweenowa. Pierwsi nasi klienci. Proszę, stolik dla dwojga. Dziękuję. Dobrze, na razie sobie tutaj zamawiają. Zastanawiają się. Dobra. Ona chce hamburgerka. I pieczemy... Co to jest? Co? Dobra, nie pytam. Może jakieś mięso. Albo coś. Nie wiem. Aha, dobra. Myślałam, że ona chce hamburgera. Szczerze. Aha, bo chyba nie możemy jeszcze hamburgera, mi się tak wydaje. Czy może? Nie wiem. Oni też stolik dla dwojga i też dziękują. Dobra. Zastanawiają się. No i na razie prawie nic się nie dzieje. Zbierz talerz. I znowu siedzą i się gapią w menu. Ona chce zupę, a ty chcesz hot doga, a ty chcesz jakieś mięso. Przepis pół... Nie, nie zdążyłam przeczytać. <clears throat> O, zupa nam się zrobiła. To nie było tu, tylko tu. Tak, dobra. I teraz będzie chyba hot dog. Mi się wydaje. Oni coś... Tutaj coś chcą przy tym stoliku. Czekam na piernik.
Sądzę, że kawę albo te kurczaki.
Nie, to są.
Sądzę, że jakieś napoje. Tą kawę. Dobra. O, kolejni przyszli, na coś czekają. Czekam na jakąś zupę. Pumpkin soup.
Dniowa zupa.
I to oznacza dyniową zupę. Dobra, mamy tutaj napoje.
Lodówkę trzeba kupić.
Lodówkę? Dopiero teraz się skapnąłeś? Dobra, nie pytam. No to idziemy do jakiegoś innego sklepu i kupujemy chyba lodówkę, nie? Auto! Czemu akurat zielone? Dobra, nie pytam. Jedziemy. O, takie autko to już lepsze. Halloween. Szczerze, chyba się spóźniliśmy trochę z tym wystrojem halloweenowym w tej grze. Powinno już być dawno temu. Ogólnie to nasze włosy widać przez dach. Masz ulicę! Wjedź do wody.
Coś jeszcze zepsuło.
<laughs> Co?
Jedziemy. Chyba. Poziom 11. Dom. Tu jest jakaś restauracja. To jest dom. My nie chcemy domów.
To jest nasz dom.
Serio? Taki pusty?
Mhm.
Aha, Bartik Mi S. Przecież nie ma ciebie dwóch, w sensie w tej grze chyba.
No nie, bo to jest moja restauracja.
Ale tam jest na końcu S.
Tak. Bo to jest apostrof S.
Aha, dobra. <laughs> Dobra, idziemy. A nie chcesz naprawdę kupić żadnej lodówki, ani żadnych mebli?
Tylko wyobraź sobie, że nie wiem, gdzie jest to.
No, to trzeba poszukać jakiegoś sklepu. Ale szczerze, mieszkamy chyba przy jakichś górach, więc nie wiem, czy tu się znajdzie jakiś taki sklep, ale na pewno ktoś tutaj, w sensie, no coś tutaj jest.
O, jest, o, jest. O, Ikea.
Dobra, to jest... Co to jest za sklep?
Ikea.
To jest Ikea. Nowe meble.
Tylko
Czemu tam chodzi jajko? I dobra, nie pyta mnie. Co to jest? Dobra. Czy coś chcesz kupić? Albo tutaj zrobić, nie wiem.
nie wiem, nie wiem, co to jest.
To jest chyba do robienia tortów, wiesz? A to nawet nie wiem, co to jest, szczerze. Sama już nie wiem. Dobra. O, jajko, takie samo jak chodziło. Ono żyje! Może jak wchodzisz do jakiegoś sklepu, to coś kupuj. Co?
Nie, bo szukamy lodówki.
Szef kuchni. Szef kuchni. Bla, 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 bla. Co tu się teraz dzieje? Co ty zrobisz? Czy ty zakładasz jeszcze jedno? Czy ty zakładasz